Pewnego razu w Uzbekistanie Roman Biełow.
Assalamu alaikum. Dzień dobry, moi drodzy. Miód na serce, kiedy was widzę. Mam na imię Romek i mam 10 lat. Jak widzicie, jestem drobnym, szczupłym chłopcem. Skromnym, ale diabelsko czarującym. Mieszkam w Uzbekistanie, w malutkim miasteczku na południu, stąd jest taki akcent i taka troszkę inna maniera mówienia. Wiecie, w Azji całe życie się kręci wokół bazarów. I ja też lubię tam chodzić. Chodzę, wchodzę do bramy i od razu tłum ludzi porywa cię. Niesie do przodu, aż nie muszę przebierać nóżkami. Mijam góry zielonych arbuzów, później piramidy z żółtych dyń, dojrzałe owoce kaki, fioletowe figi, brązowe granaty. Ale te zwykłe rzeczy mnie nie interesują. Jem to na co dzień, banał. Idę prosto do handlarza, który na ladzie ma cuda z zachodu, delikatesy. Coca-Cola, Chupa Chups, Hubba Bubba. Ale ja najbardziej lubię Snickers. Choć nigdy w życiu nie próbowałem. Ale wszystko wiem, co w nim jest z reklamy, która od kilku lat leci w telewizji przed dobranocką. Gruba warstwa czekolady, pod nią słodki nougat, orzeszki chrupiące, równiutkie jak perełki z dna oceanu, zalane gęstym karmelem. A jeszcze do tego chłopak w reklamie, który odgryza połowę, żuje całą szczęką i zęby mu się kleją. Też tak chcę. Więc stoję przy tym handlarzu, patrzę, on mówi: kupuj, to jest bardzo dobre. Ja mówię: nie, może innym razem, teraz tylko popatrzę. Chodzi o to, że rodzice moi mieli wtedy bardzo trudne życie. Wypłaty nie dostawali miesiącami, więc żyliśmy skromnie. Pieniędzy nie miałem. Patrzyłem na to wszystko, na te cuda niewida z zachodu i wracałem do domu. Pewnego dnia los jest dla mnie łaskawy. Spotykam na podwórku sąsiadkę, która pyta mnie: Romku, co tam słychać? Wszystko dobrze w szkole, dobrze? Tak? Słuchaj, pomóż mi, weź mi nanoś wody, bo ja mam pranie. Chodzi o to, że my w mieszkaniach nie mieliśmy wody, trzeba było ją nosić z ulicy.
We mnie obudziła się żądza słodkiej rozpusty. Bezmyślnie się zgodziłem i już po chwili uzbrojony w dwa wiaderka stałem przy kranie na podwórku. Napełniłem je, podniosłem. Moje ciało się skręciło w znak zapytania, jakby pytając: chłopie, co ty robisz ze mną? A ja, ignorując protest moich mięśni, ruszyłem do przodu. Niczym dzwonnik z Notre Dame'u, Quasimodo z wiadrami, poruszałem się chwiejnym krokiem. Jakimś cudem dotarłem do mieszkania sąsiadki, potknąłem się o próg i cała klatka usłyszała dzwon latających wiader. Po chwili leżałem w wielkiej kałuży, wiadra leżały obok. Podniosłem oczy na swoją sąsiadkę i zrozumiałem, że dzisiaj nie dostanę od niej ani grosza. Tylko przecedziło przez zęby. Dzisiaj już twojej pomocy nie potrzebuję i masz się stąd wynosić. Więc pobrnąłem do domu, przebrałem się, usiadłem na parapecie. Wiecie, wtedy internetu nie było, komputerów nie było, Windowsa nie było. Więc przez zwykłe okno gapiłem się na życie sąsiadów. Tak, jedni się kłócą, inni się kochają. Tu widzę, kot goni psa. Taki Instagram. Nagle widzę chłopiec, większy ode mnie, silniejszy ode mnie, też z dwoma wiaderkami, szybkim pędem w tę i z powrotem nosi wodę dla tejże sąsiadki. O, jakie rozczarowanie! Nadzieja o Snickersie zniknęła. Moja twarz skwaśniała jak kiszony ogórek. Na szczęście widzi to ojciec. Podchodzi do mnie, pyta: Roman, co się dzieje? Ja mówię: no tata, wiesz, Snickers, woda, sąsiadka, porażka. On wysłuchał całą historię i mówi tak: synu, Uzbecy mają dwa przysłowia. Jedno jest takie: mów do woli hałwa, hałwa, a w ustach słodkości i tak nie poczujesz. Ja jestem z siebie dumny, że ty nie masz potrzebę i nie siedzisz, tylko starasz się, próbujesz. To dobrze. Jest jeszcze drugie przysłowie. Kowal macha młotem, żołnierz mieczem, pisarz piórem, mówca językiem. Więc w twojej sytuacji, w twoim przypadku ty nie jesteś zły. Sąsiadka nie jest zła, ten chłopiec też nie jest zły. Tylko wybrałeś niewłaściwy sposób, jak osiągnąć to, czego pragniesz. Znajdź ten właściwy.
Mam na imię Roman, mam 30 lat. Mieszkam w centrum Polski. Lubię sobie przypominać historię z dzieciństwa. Może to już ten wiek, kiedy ja tamte czasy pamiętam lepiej niż to, co się wydarzyło 15 minut temu. Nie wiem. W tej sytuacji z dzieciństwa ostatecznie zjadłem Snickersa. Co prawda kilka lat później, kiedy zacząłem zarabiać na korepetycjach z matematyki. A mądrość z Uzbekistanu, mądrość uzbecką, narodu uzbeckiego, ja pamiętam do dziś i wam też polecam. Jeśli czegoś nie możecie osiągnąć, to nie świat jest zły, ani wy nie jesteście źli, tylko sposób nie jest odpowiedni. Znajdźcie właściwy. I drugie przysłowie. Do woli można mówić halwa, halwa, a w moim przypadku Snickers, Snickers, ale w ustach słodkości nie poczujecie.